Witam w kolejnym odcinku na kanale. Um. Chwila, co ty uciekasz z Chin? Welcome to the China. Rób, rób mi jakieś... No co ty robisz? No, nie no, gościu, co leci sobie do Brazylii? Jeszcze w locie zjadł jakieś gówno. Pe... Nie że coś, ale mi już pociekało pewnie kilka tych slime'ów, ale trudno już. Ale jakbym chciał, to bym już... No to w chwilę bym mógł e, to odrobić dosłownie w pięć sekund. Więc żadna strata. Znaczy ja w ogóle nie wiem, czy, czy tutaj w ogóle się respią jakieś nowe, e, jak mówiłem w ostatnim odcinku, nie wiem, czy tutaj się w ogóle respią jakieś nowe, się pojawiają się pisklęta, bo no nie widzę, żeby było jakieś, ale przynajmniej się, mogą się respić tutaj e, nowe kurczaki e, w tej całej krainie, bo jak, bo jak tak normalnie to chyba nie mogłyby się respić. No widzicie, tutaj z, y, zaczęło się respić nowe, bo wrzuciłem je tam. I gra wykrywa, że tutaj już brakuje e, kur, więc dokłada kolejne, a ja wkładam je tutaj. Tego magmowego chyba zrobiliśmy, tylko został nam tam do zrobienia ten e, jeden e, Gordo, jak to się on się nazywał? Yy, mam to na końcu języka. Hunter. Przy... Ale fart, ale... Jaki nie fart? E, widzieliście to, co, co to było w ogóle?
Tak sobie zbieram kurczaki, ale te co teraz zbieram, to chyba pójdą już na tego huntera. E, znaczy nie będę zabierał z... Teraz nie będę zabierał z... jak to się nazywa? Z... Tam gdzie one s-, e, je położyłem. No tylko oczywiście te chiki za chwilę o-, odłożę. Ale te co się zespią, e, teraz, e, ta, na tym ogródku to we-, wezmę już na wyprawę. Łącznie potrzebujemy trzydzie-, trzydzieści, nie, pięćdziesiąt jednostek, przepraszam. A w ogóle miałem sprawdzić, czy za pomocą stu energii by się dało na speedrunie tutaj coś zrobić. No to mam sto energii i po... Dobra, tutaj mogę zrobić to za pomocą stu energii. sto pięć... No i chyba... Chyba to jest to jedno... Nigdy tutaj chyba nie byłem. To autenty... Wiecie co? Chyba na speedrunie po prostu by wzięli stąd i... Nie wiem, czy tutaj się da, bo... A, niewidzialny ścian. Tutaj się nie da, ale tam się dało. Ile kur? dwadzieścia... Chwila, mam już... trzydzieści, trzydzieści dwa, jeden... trzydzieści dwie jednostki mam. Oj, upsi.
Nie wiem, czy jedno wpadło tutaj, czy... Ale weź, znajdź takie małe. Tutaj jest jedno, które wrzuciłem przed chwilą. Ale te drugie, gdzie ja wrzuciłem, to ja nawet nie wiem, gdzie ono jest. E, chwila, ja te wszystkie karm... Nie karmiłem ich wszystkich. A czy... A, tylko jedno chyba było po prostu takie. A mnie... A w sumie nie wiem. Te, te marchewki to wezmę e, do spalenia. Em, skąd się biorą te plorty tutaj? Ale serio, skąd się tutaj biorą te plorty? Ja tutaj będę musiał sobie... Jak pójdę nakarmić tego gordo, to na, na następny dzień muszę po... E, w sensie jak wezmę go nakarmię, to muszę tutaj zrobić wielką sprzedaż tutaj, bo... Nie wytrzymuję tutaj.
Na razie ich nie będę karmił, mam nadzieję, że mi za chwilę nic tutaj nie wybuchnie. Jak jaki... No, Czarnobyl oczywiście. Czarnobylu ty... Ale te to muszę nakarmić, bo one odwalają, jak nie są karmione. No a tutaj będzie trzeba wyczyścić, jak chodzi o, o te plorty, bo tutaj te plorty skaczą w wszystkie strony. Chwilę mamy już... A dobra, ja nie liczę ile... Dobra, nie będę liczył ile... A mogłem pójść w sumie teleportem, ale dobra, trudno już. B-, bo resztę co mi zostanie, to to wezmę do... E, do, do tego, no, wiecie. No, czyli wrzucę chyba e, tak właściwie tylko hen heny normalne, bo one są naj, najpospolitsze. Później będę musiał w sumie jeszcze... W sumie w kolejnym odcinku pewnie pójdę jeszcze po te... E, po te dwa jeszcze... E, jak to się nazywa? Lak mózgu. E, kurczaki, które, których jeszcze nie mamy, czyli te, co tutaj są i te, co są w, e, w ostatniej krainie.
Bo tylko zobaczę, bo... E, chwila, zobaczę tylko tak mapką na szybko, czy wzięliśmy tutaj, e, nakarmiliśmy Gordo, ale znaczy na stop. Tylko trzeba przekroczyć tą bramę, żeby, żeby to działało, bo tutaj jeszcze wykrywa... Tutaj jest, no dobra, tutaj jest dwa na dwa. Tutaj jest brama otwarta, dobra. Tych kur nie mogę wziąć. Czyli jednak e, będę musiał jeszcze dać jednego Sunny Heada, Hena. Jakiego Heada? <laughs> Hena, bo lustro nie chce mi się marnować na niego, bo lustro mamy tam mało. A jednak nie. A tych hen henów mamy dużo tam. Bardzo. A tego nie mogę wziąć.
Wiecie co, to wywalę, bo może uda nam się... Bo wezmę tego kurczaka jednego. Może będzie więcej, jeśli znajdę. Ten bank tutaj odwiedziliśmy już w poprzednim odcinku. A te dwa pozostałe banki to będę musiał sobie przypomnieć, gdzie one są, bo tak szczerze to trochę zapomniałem. A dobra, przypomniało mi się, gdzie jest jeden, tylko gdzie był jeszcze drugi. Bo drugi jest w Indygo Krainie, a trzeci, teraz nie pamiętam, gdzie on był, ten trzeci, zobaczę sobie później po odcinku. No to wtedy czyścimy właśnie to, co mieliśmy zrobić. Przy okazji będziemy mieli trochę kasy. Wiadomo, przy okazji. Wiecie co? Tych to mi się... Ja będę sprzedawał tylko ta, ale tamte co są tam i... Hmm. Czy te mi się opłaca sprzedawać? Nie wiem. Znaczy te na pewno tutaj jest, są warte dużo.
Przy okazji możemy kupić też zabawki dla nich, dla naszych slime'ów. W sumie to Hunter Splorty nawet się opyla. Ale te one nie są też takie aż słabe, bo to siedemdziesiąt trzy. No to najpierw kupimy im zabawki. To jest chyba dla tych slime'ów. Z tego co, co widzę. Ro-, to jest dla ro-, rock slime'ów. Czy, um, chyba dwóch zabawek nie trzeba kupować. A. Kurde, będę musiał to wyciąć, bo nie wiem czy... Tutaj też jest. Eee, to jest dla Tabi. To jest dla Fosfor. Oj, stukło się. Dobra, trudno. To jest ra-, rad. To jest... Bom! Mm.